Mogą regulować ilość wstrzykiwanego jadu. Natomiast jeśli chodzi o ofiarę, na przykład ćmę lub innego małego owada, znane są z tego, że polują nawet na duże i małe jaszczurki. Następnie wypuszczają z kądziołków gęstą nić. Pozwalają ofierze zaplątać się w sieć, a gdy już się nią owinie, atakują ją kilka razy, zadając różne ukąszenia w różne części ciała. Potem powoli zaczyna pojawiać się paraliż, ofiara umiera, po czym pająk zjada posiłek. Podobnie jak czarna wdowa, gatunek ten jest kanibalem. Po kopulacji z samcem samice zabijają samca i go zjadają. Wiadomo też, że samice zjadają swoje młode. Ten gatunek pająka ma wyjątkowo małe kły, a często ludzie, którzy zostają ugryzieni, nie zdają sobie sprawy z tego faktu przez piętnaście minut, kiedy to odczuwają intensywny, gorący, promieniujący ból w miejscu ukąszenia. Guz spuchnie i zrobi się czerwony, wielkości mniej więcej srebrnej monety, a ból będzie się rozprzestrzeniał. Jednym ze znaków, że zostałeś ugryziony przez tego pająka, jest intensywne pocenie się i gęsia skórka, głównie w miejscu ugryzienia. To jeden z najpowszechniejszych i najbardziej rozpowszechnionych gatunków pająków w całej Australii. Jest to powód, dla którego tak wiele osób zostaje przez niego pogryzionych. Jest tak, ponieważ występują na terenach mieszkalnych. Wszędzie tam, gdzie znajdują się śmieci, mogą to być opony, płaskie kawałki drewna, a nawet odpadki leżące w pobliżu kosza na śmieci. Jeśli ten pająk ma możliwość utkania sieci i potencjalnego złapania ofiary, istnieje duża szansa, że jeden może być w twoim ogrodzie. Ale pamiętajcie, to nie jest stworzenie, którego musicie się bać. Pająki te nie mają żadnego interesu w gryzieniu ludzi. Jak widać, jedyne co teraz robi, to próbuje uciec od nas i schronić się w cieniu swojej opony. No cóż, poprosiliście o to i oczywiście udało nam się pokazać australijską wersję Czarnej Wdowy, Redback. Przed kamerami. Jestem Coyote Peterson. Bądź odważny. Pozostań dziki. Do zobaczenia podczas kolejnej przygody. Okej, ułóżmy jej opony z powrotem i wypuśćmy ją do domu. Okej, do zobaczenia później. Australijski Outback jest domem dla wielu potencjalnie niebezpiecznych zwierząt. Uważa się go również za miejsce występowania najgroźniejszych gatunków węży i pająków na świecie. Jeśli kiedykolwiek natkniesz się na jedno z tych stworzeń na wolności, absolutnie nie podejmuj prób kontaktu z nim. Zawsze podziwiaj zwierzę z bezpiecznej odległości, bo od tego może zależeć twoje życie.